Do dzieła!
Zanim wyszeptam serca głos, pragnienie jedno tylko mam, by każdy poczuł tak jak ja nadziei piękno i jej blask. Nie zawsze życie szczęściem jest i czasem łza pojawia się,
Której poznasz smak, kiedy przyjdzie czas. W niej zamknięty sens, by przy sobie nadal trwać. Dzielmy się nadzieją, niewiele nam potrzeba, by dotknąć nieba. Dotyk dłoni w każdej chwili, który tyle dobra czyni i nadziei słowo budzi życie na nowo. Dzielmy się nadzieją, niewiele nam potrzeba, by dotknąć nieba. Dotyk dłoni w każdej chwili, który tyle dobra czyni i nadziei słowo budzi życie na nowo.
Zaufaj sercu, pozwól, by jaśniało zawsze, kiedy ty otworzysz się na taką moc, którą nadzieją ludzie zwą. Wypełnij sobą inny czas, chwilami szczęścia znaczy ślad,
który wiedzie tam, gdzie nadzieja trwa. Póki ona jest, wszystko może zdarzyć się. Dzielmy się nadzieją, niewiele nam potrzeba, by dotknąć nieba. Dotyk dłoni w każdej chwili, który tyle dobra czyni i nadziei Słowo budzi życie na nowo. Dzielmy się nadzieją. Niewiele nam potrzeba, by dotknąć nieba. Dotyk dłoni w każdej chwili, który tyle dobra czyni. I nadziei słowo budzi życie na nowo. Gdy mrok rozkłada skrzydła, potrzebne pocieszenie. Gdy monotonnie śpiewa w naszych sercach zwątpienie. Dzielmy się nadzieją. Niewiele nam potrzeba, by dotknąć nieba. Dotyk dłoni w każdej chwili, który tyle dobra czyni. I nadziei słowo budzi życie na nowo. Dzielmy się nadzieją. Niewiele nam potrzeba, by dotknąć nieba. Dotyk dłoni w każdej chwili, który tyle dobra czyni. I nadziei słowo budzi życie na nowo.
Halo?
Y, Czy ja rozmawiam z Anią?
Tak, jestem przy telefonie.
Dzień dobry, Aniu. E, Mam na imię Szymon, jestem synem Anastazji. Tej pani, której poświęciłaś tyle czasu i zainteresowania, opiekując się nią, kiedy mnie nie było na miejscu w kraju. Mama wiele razy opowiadała mi o tobie, o twojej wrażliwej duszy, dobrym sercu, które mieści w sobie tyle miłości i cierpliwości. E, wiesz co, kiedy dowiedziałem się o twojej chorobie, nie miałem żadnych wątpliwości, by zrobić wszystko, abyś wróciła do zdrowia i byś mogła upiększyć sobą świat. Oddałem swoje komórki macierzyste dla ciebie. Mam nadzieję, że kiedyś się spotkamy i popatrzę w twoje mądre oczy z wdzięcznością za to, że pod koniec swoich dni moja mama była przy tobie szczęśliwa. Do zobaczenia, Aniu.
Dzielmy się nadzieją. Niewiele nam potrzeba, by dotknąć nieba. Dotyk dłoni w każdej chwili, który tyle dobra czyni. I nadziei słowo budzi życie na nowo. Dzielmy się nadzieją.
Niewiele nam potrzeba, by dotknąć nieba. Dotyk dłoni w każdej chwili, który tyle dobra czyni i nadziei słowo budzi życie na nowo.
Rozśpiewane dzieciaki gminy Świdnica przed Państwem. Kochani, wypada wstać i się ukłonić po raz drugi, dlatego zapraszam. Trzy, cztery, ukłon. Szanowni Państwo, pozwólcie, że zajmę Wam chwilkę, bo muszę opowiedzieć o pewnych historiach, jak to się zaczęło. Przede wszystkim zacznę od tego, że jestem szczęśliwy, że dobrnęliśmy do szczęśliwego podsumowania naszych działań, które zaczęły się w sierpniu w tamtym roku podczas warsztatów tygodniowych w Lubachowie. Ciąg dalszy nastąpił w lutym w Lubachowie, również przez siedem dni. I cały czas miałem z tyłu głowy, czy pandemia nam pozwoli, aby to, co dzisiaj się zadziało na deskach Teatru Świdnickiego, czy pandemia nam na to właśnie pozwoli, pozwoliła. Cieszę się, że wszystkie dzieci były, że wszyscy dysponowali swoimi głosami, a jakie to głosy mieliście Państwo okazję ocenić. Ale nie byłoby tego, gdyby nie moi wspaniali współpracownicy, którzy od wielu lat chcą, bo to, co robimy dla dobra właśnie tych dzieciaków, stanowi też rodzaj naszych pasji, zainteresowań. Dlatego robimy to z sercem. A jeżeli robi się coś z sercem, to przekłada się później na taki efekt, którego Państwo doświadczyliście. Zapraszam tutaj Anię Luc, Asię Jarosz. Zapraszam Dariusza Jarosza. Nie ma z nami dzisiaj jeszcze pani Lidii Obidzińskiej. No właśnie ta pandemia spowodowała, że ostatnio nie była z nami w lutym, natomiast była z nami w sierpniu i również jakiś wkład jej pracy również był.
Pani Ania Luc, choreograf, artystka, wokalistka, pani, która uczy innych tego wokalu i gdzie pojedzie ze swoimi dziećmi, Fartem, Farcikiem i innych, innymi formacjami, to po prostu zbiera wszystkie Grand Prix, wszystkie złote medale przywozi i wszyscy po prostu, jak Ania Luc z dziećmi jest, to znaczy, że już tak naprawdę <laughs> rozdane są wszystkie dyplomy i nagrody. Dlatego gratulacje dla Ani. Nasza warsztatowa mama, czyli Asia Jaros. Na co dzień nauczyciel, pedagog w Witoszowie, w szkole podstawowej w Witoszowie. Muszę Państwu powiedzieć, że udało nam się. Udało nam się nasze zamierzenie, żeby ta atmosfera, która panuje w Lubachowie, chociaż traktujemy to jako wypoczynek, który również ma niesie ze sobą ogromną pracę. To, to jest praca tych dzieciaków, które chcą to robić. Natomiast to jest cały czas w atmosferze rodzinnej. Ja to cały czas podkreślam, bo my to na co dzień czujemy. I ostatnio ktoś z uczestniczek powiedział przy ostatnim dniu, właściwie przy pożegnaniu, ja bym mogła tam zamieszkać, czyli w tym Lubachowie razem z nami. Czyli ta rodzina kwitnie. I cieszę się, że ta rodzina chyba też się wspiera, bo wspiera. I tutaj chciałem też podziękować Asi za ten klimat rodzinnej atmosfery. Oni chodzą jak w zegarku i nie trzeba im po prostu nic mówić. I to, co Państwo zauważyliście, tą scenkę na samym początku, tato, mama, dziecko, to tak jest na co, na co dzień w niektórych rodzinach tak to wygląda. Są nerwy. Natomiast zapominamy o tym, że czas trzeba też poświęcić dzieciom, a my staramy się to robić wtedy, kiedy jesteśmy w Lubachowie. Dziękuję pani Asi za klimat rodzinny, który pani wprowadza. No i teraz mój maestro, ja, ja go tak przezywam po prostu. To jest Darek, Darek Jaros, czyli muzyk, kompozytor, autor tekstów, autor muzyki dla piosenek, nie tylko dla dzieci i młodzieży, ale człowiek, który koncertuje też poza granicami kraju. I wczoraj żeśmy, czy przedwczoraj taką rozmowę toczyli tutaj w, z różnymi osobami związanymi z kulturą. I tak jakoś to czasami jest. Ja mówię, słuchajcie, no w Piśmie Świętym jest napisane, że żaden prorok nie jest uznany w ojczyźnie swojej. Darka mało kto zna tutaj, a znają go w Polsce. I to jest taka ciekawostka. Człowiek i poza granicami kraju również. Człowiek orkiestra i człowiek artysta. Gratulacje dla Darka.
Kiedy żeśmy dziesięć lat temu wpadli na pomysł, aby właśnie wydobyć te perełki ze szkół gminnych i aby je schować do jednego miejsca, a tym miejscem jest właśnie schronisko w Lubochowie i tutaj ten pomysł pani wójt, że szkoła, która tam istniała, została przekształcona na schronisko, to jest właśnie y, ta sytuacja, która nam pozwoliła, aby czynić to dobro. I pani wójt, kiedy nas wysłuchała, powiedziała: róbcie. Nie zapytała o nic. Nie, nie mówiła o pieniądzach, o nic. Róbcie, macie pomysł, róbcie. Ja płacę. No i tak to trwa do dzisiaj. Dlatego pani wójt serdecznie, serdecznie dziękuję. Ja oczywiście za chwilę poproszę panią wójt, bo pani wójt pewnie będzie chciała zabrać głos, ale jeszcze nie skończyłem. Bo cały czas mówi do państwa y, kierownik, bo musi być kierownik na różnych formach wypoczynku. Natomiast dzieci do mnie nie mówią panie kierowniku, nie mówią jakoś tak inaczej, no proszę pana się zdarza. Natomiast jak? No właśnie, ojciec dyrektor. To już tak przylgnęło do mnie, aczkolwiek analogii nie szukam, chociaż Tadeusz mam na imię. Że tak powiem, amen. Kochani, może ja... Aha, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. A dlaczego taki tytuł, dlaczego taki spektakl? Kiedy żeśmy w tamtym roku rozważali, czy warsztaty się odbędą, dlaczego miałyby się nie odbyć, bo pandemia, bo obostrzenia, bo nie wiadomo ile dzieci możemy schować w tym schronisku, czy zrobimy, czy nie, a żeby zrobić, to trzeba mieć materiał, na jaki, na jakim materiale będziemy pracować, trzeba przygotować piosenki nowe i tak dalej. Bo na każdych y, płytach, które Państwo spotkacie, to są piosenki autorskie. Autorskie kogo? Tadeusza Szarwaryna, Dariusza Jarosa, pani Ani Lutz. I jesteśmy takie trio, które się uzupełnia. W tym składzie jeszcze jest człowiek, który siedział dzisiaj tam w reżyserce, nazywa się Paweł Zając, to jest akustyk, gitarzysta wybitny, któremu serdecznie również dziękuję za oprawę dzisiejszego spektaklu. Dziękuję również Krzysiowi, który zajmował się światełkami, pięknie nas oświetlił. Ale z, kiedy już był ten moment, aha, można robić warsztaty, teraz termin, czy schronisko ma termin? No ma termin, no to dobrze, wpadamy, robimy warsztaty i mówię, Darek, tylko co my będziemy z tymi dziećmi robić? No i patent jest taki, że dziesięć płyt, no to jest troszkę. Dziewięć właściwie, bo ta dziesiąta w tamtym roku została w sierpniu nagrana jako E, słuchowisko i to jest właśnie to, co przed chwilą dzieci wam tutaj zaprezentowały. I taka niespodzianka, surprise taki, że jak państwo będziecie wychodzić, to otrzymacie na pamiątkę taką płytę z tego, co tu się zadziało. Będziecie mogli sobie wrócić pamięcią, przesłuchać raz jeszcze. Um, no i ja mówię, mamy tyle piosenek przecież, musimy to ulepić razem, zrobić do tego libretto tak zwane. Ja nie chciałem nazywać tego przedstawienia musicalem, natomiast teraz mogę śmiało powiedzieć, że to był musical. Zgadza się? I tutaj taka ciekawostka. Oczywiście trzeba było wziąć i coś napisać. Napisałem to chyba w trzy godziny. No, jakieś objawienie z nieba przyszło. Moja córka była pierwszą recenzentką, powiedziała: tato, przestań, bo nie mogłam doczytać, zacząłem płakać. Ja myślę, że też łzy jakieś się no, u was państwo pojawili, pojawiły. Mam nadzieję, że tak było, bo o to też chodziło, abyśmy mieli jeszcze tą w sobie wrażliwość, że na pewne takie sprawy możemy reagować łzą. Jeżeli tak jest, to znaczy, że świat będzie trwał dalej i się jeszcze nie skończy. A tytuł Dzielmy się nadzieją to jest piosenka, która została skomponowana na prośbę, na prośbę pani Joanny Gadzińskiej, która dzisiaj jest z nami. Witam serdecznie, pani Asiu. Przyszła kiedyś, dosłownie przypadkiem zadzwoniła i powiedziała: działamy w hospicjum i robimy fajne rzeczy, robimy żonkilowe pole nadziei i tak dalej. Brakuje nam takiej piosenki, która by ozdobiła tą całą naszą inicjatywę. Też nie chcę, nie chciałem tej piosenki nazywać hymnem, ona już się stała hymnem, ta piosenka Dzielmy się nadzieją i to jest hymn Hospicjum Świdnickiego. I właśnie ten tytuł nawiązuje do tego, abyśmy tą nadzieją się dzielili razem. To, co powiedział Chaplin w tamtym wieku, jest wciąż aktualne i ja myślę, że rzeczywiście za mało czujemy, a za dużo myślimy, ale naprawdę bardziej potrzebujemy ludzi niż maszyn, co niniejszym chcieliśmy dzisiaj tutaj pokazać. Dziękuję jeszcze bardzo. Chciałem podziękować pani Marii Jaworskiej, dyrektor Gminnego, Gminnego Zespołu Oświaty. Pani dyrektor była z nami od samego początku, kiedy te warsztaty się zaczynały i wspierała nas jak tylko mogła, również oczywiście finansowo, bo trzeba było zorganizować to w pewien sposób. Później organizacją zajęła się pani Dorotka Waliszak, pani kierownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej i też dziękuję pani Dorotko, bo nasza współpraca kwitnie.
I co ciekawe, rzeczywiście to jest spełnienie słów pani wójt. Róbcie. I nikt nie rozmawia o pieniądzach. Ja po prostu tylko informuję. Potrzebuję tyle i jest ok, nie ma problemu. I za to dziękuję, bo to naprawdę ułatwia życie. Ale chciałem jeszcze podziękować panu wicewójtowi, wtedy Bartłomiejowi Struzikowi, który wtedy pracował w dziale inwestycji. A kiedy zaczęliśmy warsztaty, to trzeba było jeszcze nakupić trochę sprzętu. I tutaj taka cenna pomoc pana Bartłomieja, pana wójta i wszystkich pracowników Biura Inwestycji, bo jesteśmy obkupieni w sprzęt, dzięki któremu możemy w profesjonalny sposób robić to, co jest naszą pasją, a dzieciaki mają możliwość nagrywania piosenek i sprawia im to ogromną radość. I czy teraz mogę zaprosić na scenę panią wójt? Podsumowanie warsztatów ostatnich miało nastąpić w Lubachowie, natomiast z różnych względów się nie odbyło i przełożyliśmy za zgodą pani wójt dzisiaj. I podziękowanie chcę złożyć pani wójt za stworzenie warunków i wspieranie realizacji pasji i zainteresowań artystycznych dzieci i młodzieży z terenu gminy Świdnica, połączonych z wypoczynkiem podczas dziesiątych już warsztatów wokalnych. Dziękuję serdecznie pani wójt. Szanowni Państwo, my tak szybko działamy. Oni byli przed chwilą na scenie, zdjęcie zostało zrobione i tutaj jest teatr, <laughs> także mamy już gotowca. Pani wójt, kolejna, kolejna produkcja na ścianę. Wiem, że pani wójt to kompletuje.
Szanowni Państwo, dobry wieczór. Kochane dzieciaki, powaliliście mnie dzisiaj na deski. Dobrze, że, że ojciec dyrektor długo mówił, <laughs> bo ja mogłam w sumie złapać oddech i otrzeć łzy. Nie mam słów, naprawdę. Wiedziałam, że wymyślicie coś fantastycznego, ale przeszło to moje najśmielsze oczekiwania. Myślę, że będę wyrazicielką woli wszystkich tutaj zgromadzonych, że wszyscy dzisiaj dostaliśmy lekcję, lekcję z życia. My dorośli i wy dzieciaki. Dotknęliście bardzo, bardzo wrażliwych obszarów naszego życia. Ja szczególnie to odbieram. No i już koniec.
To był, to był taki okres w moim życiu, że tej pomocy potrzebowałam i ją otrzymałam, więc dzisiaj to była taka trochę retrospekcja, ale chcę wam powiedzieć, że warto być dobrym, warto pomagać, bo dobro wraca w dwójnasób, w dwójnasób i o tym naprawdę pamiętajcie. Wszystkiego dobrego. Wszystkim wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Pieniądze w budżecie zawsze się znajdą i pamiętam ten dzień, kiedy przyszedł dyrektor Szarwaryn i pan Darek Jaros z takim pomysłem i sobie myślę, nie, szalony, ale myślę, że na pewno będzie z tego coś dobrego. I dzisiaj się tak właśnie zastanawiałam przed właśnie tym koncertem, czy musicalem, że gdybyśmy sięgnęli dziesięć lat do tyłu i zaprosili tych, którzy wtedy brali udział, to są w tej chwili dorośli ludzie. Kto wie, czy nie matki, czy nie ojcowie, ale też będę, myślę, że sięgniemy po te informacje, żeby w sumie to, to trochę wrócić do, do wspomnień i do tych pierwszych właściwie naszych warsztatów.
Dokładnie.
Na podsumowaniu praktycznie oprócz tego krótkiego takiego okresu, kiedy mnie nie było, to chyba byłam na wszystkich podsumowaniach i to był taki naprawdę, zawsze to była chyba sobota rano i to był taki radosny dla mnie dzień, myślę, że dla wszystkich rodziców, którzy wtedy odbierali dzieci i śpiewajcie, bo ludzie, którzy śpiewają, są naprawdę dobrzy.
Dziękuję pani wójt. Oczywiście taki pomysł jest, aby całą tą naszą młodzież, oczywiście gdzieś tam y, znaleźć kontakt, żeby ich zaprosić, może nawet zrobić jakiś koncert wspólny. Y, ostatnio na warsztatach tych, które były w lutym, y, odpaliłem takie filmy, bo ja archiwizuję to wszystko. Y, I miały okazję dzieciaki się pooglądać, jak wyglądały kiedyś, jeszcze niedawno, pięć lat temu, jak Klaudia musiała nagrywać z krzesełka, bo nie mogła dostać do mikrofonu, a dzisiaj proszę bardzo, gwiazda estrady. Wielkie brawa. Zapraszam pana Bartłomieja Struzika, pana zastępcę wójta gminy Świdnica. Składamy serdeczne podziękowania za pana wszelką przychylność związaną z naszą działalnością na rzecz uczniów gminnych szkół w ramach organizowanych warsztatów wokalnych. Dziękujemy panu i pracownikom działu, pracownikom działu inwestycji za wyposażenie studia nagrań, dzięki któremu realizować możemy nasze pomysły, a jednocześnie promować gminę Świdnica poprzez profesjonalne nagrania piosenek wydawanych na nośnikach.
Zapraszam panią Dorotę Waliszak, panią kierownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Świdnicy. Ja pani Dorocie gratuluję i tej sprawnej i profesjonalnej organizacji kolejnych, kolejnych naszych warsztatów. Ja naprawdę mam z głowy wiele różnych takich sytuacji organizacyjnych, które przejęła pani kierownik. Bardzo serdecznie dziękuję. To naprawdę dużo znaczy dla mnie. Chciałem zaprosić serdecznie pana Sebastiana Krzywdę, jeżeli jest na sali, pan dyrektor schroniska młodzieżowego w Lubachowie. Niestety pewnie z różnych powodów nie mógł być z nami. A jest pan Sebastian, bardzo serdecznie witamy. No jakżeżbyś pan Sebastian mógł nas opuścić, prawda? Dziękuję serdecznie i oczywiście do kolekcji. Tak. Zapraszam panią dyrektor Gminnego Zespołu Oświaty, panią Marię Jaworską. To pani dyrektor też ta ściana się zapełnia, bo to już dziesięć takich tam wisi, tak? To już fototapeta się zrobiła z tego. Teraz jest taki moment dla fotoreporterów. Ja też się usuwam gdzieś w bok. Jeżeli ktokolwiek z Państwa chciałby sobie takie pamiątkowe na dziesięciolecie zdjęcie zrobić z tym zacnym gronem, które stanowimy, to bardzo serdecznie zapraszamy.
Wiecie, jaki uśmiech ładny teraz. Strzelcie, że się strasznie ponuro zrobiło.